Cześć, to ja. Za mną poszatkowana panorama wielkiej kolekcji komiksów Marvela, a więc zapraszam w końcu do kolejnego odcinka Uzupełniam W K K M. A tematem dzisiejszego odcinka będzie Avengers kontra X-Men. Jest to crossover, które wyszło w trzech tomach wielkiej kolekcji, sto piątym, sto jedenastym i sto dwudziestym w latach dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym. I do tej pory jest to jedyne wydanie tego crossovera na naszym rynku. Jest to jedno z największych crossoverów Marvela, czyli wydarzeń, po których nic już nie będzie takie samo, albo wydarzeń, które odwołuje poprzednie wydarzenia, które okazało się, że jednak wprowadziły do uniwersum nie za dobre zmiany. I tak to właśnie było w tym przypadku. Po wydarzeniach z rodu M, czyli trzydziestego piątego tomu kolekcji i słowach wypowiedzianych przez Wandę Maximoff, czyli Szkarłatną Wiedźmę, nigdy więcej mutantów, Cerebro pokazuje tylko poszczególne, nieliczne przypadki na całej Ziemi. Kilkoro z nich chroni się na wyspie niedaleko San Francisco. W stronę Ziemi zmierza Feniks, czyli ogromny, płonący ptak, który niesie moc, ale też i zniszczenie. Wszyscy spodziewają się, że spocznie na Hope, czyli córce Cyclopsa i Jean Grey. Ale niespodziewanie dzieje się coś innego. Podstawowe pytanie, czy Avengers kontra X-Men to w Marvelu coś wyjątkowego? Zazwyczaj crossovery budowane są w ten sposób, że superbohaterowie sprzymierzają się przeciwko większemu złu. Ale znowu, pojedynki w ich obozie już się wcześniej zdarzały. Pierwszy taki pojedynek należy datować na czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Wtedy to doszło do starcia Submarinera.
Tak, rybia twarz pojawia się w komiksach od bardzo dawna.
oraz Human Torcha.
Akurat nie tego z Fantastycznej Czwórki, tylko androida zbudowanego do walki ze złem.
Można oczywiście sięgnąć do elektronicznej wersji tych komiksów, bo są dostępne na Marvel Unlimited, albo można też zajrzeć do Marvel, bo tutaj ten pojedynek został pokazany przez Kurta Busieka i Alexa Rossa. Należy też dodać, że nawet pojedynek w tej konfiguracji, czyli Avengers kontra X-Men, już się wcześniej odbył, a było to w dziewiątym numerze X-Men ze stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Do pełnoskalowej naparzanki co prawda nie doszło, bo wszyscy zrozumieli, że prawdziwym zagrożeniem był Lucyfer. Tym razem jednak dochodzi do nawalanki na całego, bo Cyklops nie zgadza się na, na siłę ofiarowaną pomoc. Nie ma ochoty oddawać swojej córki pod opiekę Avengersów. Całość trwa dwanaście zeszytów, a Marvel, aby szczegółowo pokazać poszczególne pojedynki, uruchomił jeszcze serię A V X. Jak najbardziej jest to bardzo widowiskowe crossover. Jest na co popatrzeć, chociażby Magneto wykonuje specjalną wersję Fastball Special, rzuca Kolosusem i przebija Helicarriera. Ogromny, płonący ptak jak zawsze robi wrażenie. John Romita junior, którego rysunki widzimy w pierwszym tomie, później został zastąpiony przez innych rysowników. Co prawda lata świetności ma dawno za sobą, ale w zasadzie co do rysunków nie mam żadnych zastrzeżeń. Jedyne, co budzi mój niesmak, to projekty kostiumów X-Men po zdobyciu mocy Feniks, które bardziej pasują do baru ze striptizem niż do objęcia władzy nad ziemią. Czy warto szukać? Zwłaszcza że za te tomy trzeba niestety dopłacać. Rzadko kiedy można je dostać w cenie okładkowej, czyli czterdzieści złotych za tom bez grosza. Choć mi akurat się udało. Jako że jest to jedyne wydanie tego komiksu na naszym rynku, jeśli chcecie mieć to crossover w swojej kolekcji, to niestety, ale nie ma innego wyjścia. W środku jest bardzo dużo naparzanki, ale podejmowane są też klasyczne wątki science fiction budowania nowego, lepszego świata. Niestety okazuje się, że władza absolutna deprawuje absolutnie, a przeciwnicy X-Menów mogli od dawna mieć co do nich rację, że są oni ogromnym zagrożeniem dla ludzkości.
Pojedynki rozsadzają planszę. Jest też kilka niestandardowych pojedynków, które nie są standardowym mordobiciem, chociażby pojedynek Squirrel Girl i Pixie, którego autorzy sugerują, że całość mogła być tylko pojedynkiem na figurki. A jest jeszcze pyskówka między Kapitanem Ameryką i Cyklopsem, która jest chyba nawet jeszcze lepsza. Padają tu takie mocarne teksty jak: może pójdziesz spytać Emmę Frost, co robić dalej? Albo chciałbym poznać tego, kto cię znalazł i odmroził, aby skopać mu tyłek. No i na koniec, czy kiedykolwiek zobaczymy Avengers kontra X-Men na wielkim ekranie? Wyszłaby z tego epicka ekranizacja. Póki co w Marvelu doszło tylko do pojedynczych spotkań. Doktor Strange spotkał profesora Xa. Deadpool z Wolverinem wpadli na kapitana, to znaczy na Human Torcha. A Monica Rambeau spotkała bestię. Nadzieją są słowa Kevina Feige'ego, który zapowiada, że w M C U po Secret Wars mutantów będzie więcej, więc będzie dochodziło do kolejnych spotkań, a może nawet dojdzie do konfliktu zakrojonego na tak wielką skalę. Aha, Szkarłatnej Wiedźmy i Quicksilvera nie liczę, bo oni po opuszczeniu swojego staruszka i bractwa złych mutantów zadeklarowali się jako Avengersi, a nie dołączyli do składu X-Men. Jaką rolę będą pełnili mutanci w M C U, tego pewnie dowiemy się już wkrótce. Tymczasem to wszystko, a Avengers kontra X-Men ląduje na mojej półce. Numer sto pięć to istotny fragment Kolosusa. Na grzbiecie tomu sto jedenastego spory fragment twarzy Thinga z Fantastycznej Czwórki. No i tom sto dwadzieścia z Kapitanem Ameryką należało mu się w końcu w tym crossoverze, odegrał dość kluczową rolę. I to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy jeszcze interesuje Was ta kolekcja, a może jakiś konkretny tom należałoby omówić osobno. Do zobaczenia następnym razem.